Na uchodźców. Dobrze, to jest jedno.
No. Nie. Pani się na mnie patrzy. Fajnie jest. Wczoraj nagrałam taki jakiś...
Czy ty wyglądasz jak menel dzisiaj?
No. Ostatnio spotkałyśmy ostatnio mojego kolegę i zapytał mnie tak: Roxana, czemu ty się tak ubrałaś? Mówię, bo mu, o co ci chodzi? Powiedział, że wyglądam jak bezdomny. Elo. Skończyłam Szklany klosz. Może być. To się spoko. Nie miał on jakiegoś takiego mega dużego wpływu na mnie. To były książki, które bardziej tak uderzyły we mnie. Cieszę się, że główna bohaterka w fajnie. Spoko się to czytało. Może jeszcze do tego siądę raz kiedyś. Powinnam wrócić na siłkę. To, to sobie mam teraz wrażenie, że nie mam na to czasu. A ja jechałam na siłkę, która była dość daleko. Może to słońce powodowało, że energię miałam. Czy coś, jakaś fotosynteza. Wczoraj był u mnie Michał. Wow. Jaki fajny las. Włączyliśmy jakiś film, taka, taka, taka.
Dobrze się bawisz?
No.
Ja
Taka duka tuka. Po polsku to jest twoje imię. Nie wiedziałam, że filmy anime są takie dobre. Czy mnie w ogóle będzie słychać przez ten wiatr? Fajna, fajna produkcja. <gasps> O Boże, Milena mnie zabije, miała mi kupić pizzę. Przepraszam cię, Milenka. To jest Minka. Hej, Miniak. Ojej, dzień dobry. Dzień dobry, pani Minko. Sorry, Miniak, muszę iść. Elo. I'm a walking in the rain. Tears are falling and I feel pain. I wonder. No. Założyłaś tu naprzód tą bluzkę w końcu? Nie, to nie jest moja bluzka.
No.
Z tych muszki kuta. <laughs> Ja po prostu jesteś dostawcą pizzy. Restauracja Alvin.
A kupiłaś pizzę?